Dzień dobry. Witam Was ponownie w Magdalenkowych Frykasach, ponownie przedświątecznie. Dzisiaj będziemy piec mazurki. Mazurki to jest takie ciasto, bez którego świąt wielkanocnych chyba w żadnym domu nie ma. Dlatego bardzo serdecznie Was zachęcam do zrobienia ze mną i z dziećmi tych pysznych słodkości. I mam nadzieję, że moje proste przepisy na mazurki spodobają Wam się i będziecie do tych przepisów zaglądać nie tylko w tym roku, do czego bardzo serdecznie Was namawiam. Do roboty! Zaczynamy mazurek robić od ciasta. To jest takie nietypowe ciasto kruche, które nie musi leżeć w lodówce. Jest bardzo delikatne. Do miski wrzucam 3 żółtka i pół szklanki cukru. I to wszystko bardzo dokładnie na taką puszystą masę muszę wyrobić. Do tego dodaję szczyptę soli i 3/4 szklanki gęstej śmietany i kręcę. 4 łyżeczki proszku do pieczenia, pół kilograma mąki, 25 deko masła i dodaję to cały czas kręcąc. Ciasto już jest pięknie wyrobione. Wyrzucam na blat. Jeszcze trochę uformuję kulę i dzielę na dwie części, bo będę miała z tego dwa mazurki. Tutaj mam taką blachę, która jest wysmarowana masłem i posypana kaszą manną. Dlatego to jest takie proste ciasto, że ja nie muszę ani wałkować, ani wkładać do lodówki. Po prostu ugniatam paluchami. I tak ładnie wypełniona foremka ciastem musi być przeze mnie jeszcze podźgana trochę widelcem, żeby w trakcie pieczenia nie wypuczyło się, nie zrobiła się góra albo kopiec Kościuszki. I tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika na jakieś 170 stopni. Myślę, że z pół godziny wystarczy. Zawsze mnie pytacie, ile trzymać w piekarniku. Ja podaję czas, który ja zostawiam w piekarniku, ale proszę pamiętać, że piekarnik piekarnikowi naprawdę nie jest równy i że najlepiej sprawdza się test patyczka w takich ciastach drożdżowych, babkowych, piaskowych. Natomiast przy cieście takim kruchym, jeżeli ono uzyska taki kolor złocisty, to znaczy, że możemy już wyjmować z piekarnika. Możemy też zrobić mazurek prostokątny.
I to zrobimy z drugiej części ciasta. Trochę odejmę z tego kawałka do brzegów i robię dokładnie to samo. Ale możemy również zrobić z tego dwa małe. Musimy to rozdzielić. I będą dwa małe, które się nadają na przykład na prezent. Takie prezenty wykonane własnoręcznie są najlepsze. Bardzo Was jednocześnie zachęcam, żebyście robili wspólnie z dziećmi takie mazurki, bo to naprawdę jest i fajna zabawa, i miło spędza się z dziećmi czas w tym zaganianym świecie. To chociaż niech święta będą taką okazją na spędzenie wspólnie miło czasu. Nie tylko przy stole, ale również przy przygotowywaniu różnych różności na tenże stół. A ten kawałek ciasta wykorzystam do tego, żeby zrobić tutaj brzeg. I teraz, żeby to ładnie wyglądało, to można różne wzorki zrobić na tych brzegach. Ja jeden zrobię paznokciami. Pyk, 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 pyk. Zrobię widelcem. No, jeszcze sobie mogę dziurki tutaj zrobić. A ponieważ zostało mi trochę jeszcze ciasta i będzie... O, zrobię tak po przekątnej. I będziemy mieli dwukolorowy jeden mazurek. Ale ładne w tym roku wyjdą. I gotowe. Tak to wygląda, ale nie możemy zapomnieć o dźganiu widelcem, żeby nam się nie wypuczyło. A za chwilę pokażę Wam, jak zrobić pyszną, przepyszną masę migdałową do moich mazurków. Tutaj mam 40 deko obranych migdałów. Wrzucam do malaksera i bardzo dokładnie je mielę. Pięknie są zmielone. W rondelku jest 40 deko masła. Do niego wsypuję 40 deko cukru kryształku i czekam, aż to wszystko bardzo wolniutko się rozpuści i uzyska taką jednolitą masę. I jak zwykle w kuchni to bywa, na trzy ręce. Tu mi się topi masło z cukrem, a tu mi się już upiekł na piękny, złocisty kolor spód do mojego mazurka. Odkładam szybko spód i mieszam, żeby mi się nie przypaliło. Chyba wzięłam za mały rondelek. Wymienię na większą patelnię i wkładam teraz do piekarnika moje maluszki. A tu mieszam. Masa jest ładna, jednolita i wrzucam teraz do niej zmielone migdały. Jeżeli nie macie malaksera, to trzeba sobie poradzić nożem. Bywały czasy, kiedy w domu nie było malaksera. I siostra moja zawsze dzielnie kroiła drobniutko migdały. Ona była specjalistką od krojenia, a ja byłam specjalistką od wyjadania. Trzeba wszystko wrzucić, bo to jest takie pyszne, że nic a nic zmarnować się nie może. I teraz na wolnym ogniu musimy to wszystko połączyć i żeby podbić smak tych migdałów, musimy dodać jeszcze olejek migdałowy.
Jak to pachnie. Aż ślinka leci. I zobaczcie, jakie to już jest gęste. To gęstnieje i ciemnieje. I jeszcze musimy trochę niestety pomieszać. Ja tutaj stoję i mieszam około 10 minut. To jest takie pracochłonne, ale przyznam Wam się, że warte grzechu. Zresztą jak zrobicie, to czekam na Wasze komentarze pod filmikiem, czy faktycznie tak bardzo Wam smakowało, jak mnie i moim najbliższym. Jeżeli za długo będziecie trzymali to na kuchence, to ta masa Wam się zważy, czyli zacznie się oddzielać masło od migdałów. I wtedy dobrym sposobem na połączenie tego jest dodanie jednej, dwóch łyżek mleka zwykłego. Potem trzeba to szybko zamieszać, zagotować z tym mlekiem i powinno się to wszystko połączyć. Ale mam nadzieję, że teraz nie będzie takiej potrzeby i że ta masa wyjdzie mi wzorcowo. I zobaczcie, to już jest naprawdę gęsta masa. I ja już muszę kończyć, dlatego że pomalutku widzę, że zaczyna mi się oddzielać masło. Wyłączam i układam masę na spodzie. I tak wygląda przed udekorowaniem mój migdałowy mazurek. A za chwilę pokażę Wam, jak on będzie wyglądał po udekorowaniu. Zobaczcie. Mam taką bardzo gęstą polewę czekoladową. Nie jest gotowa polewa, bo jak wiecie, ja nie jestem zwolenniczką gotowości. I tu jest tak, tabliczka gorzkiej czekolady, dwie łyżki gęstej śmietany i jedna łyżka masła. I to wszystko na bardzo wolniutkim ogniu. Roztopiłam, połączyłam i zobaczcie, jaka powstała ładna, błyszcząca polewa na mazurki. Musicie tylko pamiętać, że to jest taka polewa, która bardzo szybko gęstnieje i dlatego trzeba bardzo szybko nakładać na to, na co chcemy ją położyć. Tak wyglądają moje mazurki. One są udekorowane migdałami, rodzynkami w czekoladzie i skórką pomarańczową.
Smacznego! I cóż, i to by było na tyle. Proszę pamiętać, że ten i wszystkie inne przepisy znajdziecie na moim blogu. Do miłego, do następnego pysznego gotowania.